Hallo, hallo, guten Morgen. Pojebało ją. Ja jej dam guten Morgen, jak już to butem w mordę dostanie. Dzisiaj porozmawiamy o budowie zdań po niemiecku. Ale w sumie to mam to w dupie, mieliście to w gimnazjum. Pogadajmy lepiej o konkursie. W gimnazjum to ja miałam francuski, a ja matematykę. Motto konkursu brzmi: Ja zu Hause für die Natur. Czy ona właśnie próbuje nas opętać? Zamknij się, bo na ciebie jakąś klątwę rzuci. Wy tam z tyłu macie coś do powiedzenia. To mówcie po niemiecku. Ich habe Depression!